Czego chcesz od nas, Panie, za twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie. złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje, wdzięcznym Cię tedy sercem, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś, Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami Ślicznieś uhaftował, tyś fundament założył nieobeszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznymi. Za Twoim rozkazaniem w brzegach morze stoi, a zamierzonych granic przeskoczyć się boi. Rzeki Wód Nieprzebranych, wielką hojność mają. Biały dzień, a noc ciemna. Swoje czasy znają. Tobie kwoli rozliczne kwiatki wiosna rodzi. Tobie kwoli w kłosianym wieńcu lato chodzi. Wino jesień i jabłka rozmaite dawa. Potem do gotowego gnuśna zima wstawa. Z Twej łaski nocna rosa na mdłe zioła padnie, a zagorzałe zboża deszcz ożywia snadnie. Z Twoich rąk wszelkie zwierzę patrza swej żywności, a ty, każdego, żywisz z Twej szczodrobliwości. Bądź na wieki pochwalon, nieśmiertelny Panie. Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz, na tej niskiej ziemi. jedno zawsze niech będziem pod skrzydłami twemi